Witam bardzo serdecznie w kolejnym teście. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie test. Oto takich żelków. Żelki gumisie, smak cola, naturalny aromat bez dodatku barwników. Także żelki Coca-Cola kosztowały 4,99 w Polo Market plus jeszcze teścik oto takich beskidzkich paluszków, które kosztowały 5,49 też w Polo Market. I jeszcze test takiego batona Felek Feluś, który kosztował złoty 69 w Polo Market. Także zapraszam do oglądania. Lajki i suby mile widziane. Zacznijmy sobie od tradycyjnie. Przepraszam. Za dużo picia wypiłem. Także zacznijmy sobie tradycyjnie. Oto takich paluszków. Data oczywiście ważna. O kuźwa! <laughs> Wysypałem prawie. Paluszki smak solone. No, powiem wam, że soli dali dosyć sporo.
Także. Nie no, dobre paluszki. Kozak. No. 9 na 10 dam, 9 na 10. Felek. Data ważna. O! Coś mnie ząb zaczął boleć. Chyba za dużo słodyczy jem. Kurde, nie mogę tego felka otworzyć. Dobra, otworzyłem. Ty, ten felek to on się topi. Oj, cholera jasna. Topi się, wiesz? No. Felek jest oczywiście dużo gorszy od Grześka, bo wiadomo. Grześki to są firmowe. Mało tego kakao czuć. Takie mało wyraziste jest. Nie no, jak dla mnie 7 na 10. Albo nie, 6 na 10, 6 na 10. Teraz żelki kola. Nie mogę daty znaleźć. No kurde. No kurde mać. Jest. Data ważna. W kształcie butelki coli. Dobra, otwieraj pan mnie tą kolę. Zobaczymy, czy Pepsi, czy Coca-Cola. W ogóle. No.
Mogę zobaczyć? Mhm. Nie. Takie dobre, że się kurde na całe zjem. Mm. Pan doktor mówił, jedz mniej słodyczy. Co ty na to? Kurde. Nie no. Kozak. 9 na 10. Czyli najgorzej był oceniony baton w tym odcinku. 9 na 10. Dobrze. Lajki, suby, komentarze mile widziane. Pozdro.